Siemano, na wstępie chciałem przeprosić, że nie było odcinka, miało być yy, od tamtego odcinka w następnym tygodniu jakby. No, ale chciałem poczekać już, aż wyjdzie yy, N B A dwa K dwadzieścia pięć, yy, żeby już jakby rozegrać tą następną, następną część tego odcinka w yy, nowej wersji tej gry. Także no troszeczkę się spóźniłem, no ale mam nadzieję, że nie będziecie źli za to. No, także co, no ja nie będę przedłużał, bo i tak tamten odcinek był w miarę długi. Zaczynamy od pierwszego pojedynku, w którym zmierzy się Kobe Bryant i LeBron James.
Oto nasi zawodnicy, którzy pozostali w turnieju.
Kobe Bryant, LeBron James, Hakeem Olajuwon, Karl Malone, Kareem Abdul-Jabbar, Stephen Curry, Bill Russell, Shaquille O'Neal.
Mamy pierwszy pojedynek. Kobe Bryant, LeBron James. Zobaczymy. Kobe rzuca trójkę i nie trafia, LeBron zbiera. Kobe layup i trafia. LeBron layup trafia.
All day. That's
Kobe od razu rzuca po wejściu i trafia. Wow. No, trzy jeden dla Kobiego. Wyszedł za trójkę jeszcze raz. Tutaj też próbuję.
time for bully ball.
I no, łatwe punkty dla LeBrona. Kobe trafia layupa.
Strong take.
cztery dwa. Ogólnie to niechcący teraz ustawiałem do dziesięciu, a miało być do siedmiu. Także normalnie gramy do siedmiu i po prostu wygrany, jak będzie miał siedem, to po prostu wygra, a nie, że będziemy grać normalnie do dziesięciu. Także Kobe jeszcze trzy punkty, LeBron cztery.
Misses in close. He's about to get cooked.
LeBron, post moves i trafia. cztery cztery. Kobe. Myślałem, że znów będzie rzucał za trzy.
Um, what next? We've seen the dribble game.
I Kobe, piękny layup pod kosz. No, Kobiemu brakuje dwóch punktów.
Kobe. Uuu, pięknie. Super. No to chyba mamy zwycięzcę tego spotkania. Kobe. No i teraz coś musi wykminić. Trafi? Nie trafia.
It's just his disposition, taking no prisoners on the glass.
To jeszcze jakby LeBron wrócił i wygrał. On ma teraz szansę. Uuu. No i teraz, teraz się zrobiło troszeczkę ciekawiej. No i Kobe fade away, nie. Sfejkował i layup trafia, okej. Kobe musi teraz trafić jeszcze jeden punkt i wybronić przede wszystkim.
Oh, nice spin.
Kobe zbiera. No i teraz to jest jego ostatnia szansa prawdopodobnie w tym meczu, bo już le- O Jezu, co on robi? Co on robi w ogóle? Po co?
Hey, he's just snatching up everything.
Po co takie coś rzucał?
Oh, that's wet.
I no teraz LeBron praktycznie ma to zwycięstwo. No w garści, nie? No już dwa punkty przewagi.
Let's go.
No Kobe już będzie miał problem z tym, nie? No, no teraz nie trafia, no i teraz wystarczy, że LeBron trafi i wygrał.
Killing on the boards. He's got that look on his face. It's business time.
Ale też głupio rzuca, po co, po co? No dobra, punkt. Dobra. Dobra, mamy pierwszego zwycięzcę pierwszego pojedynku. Jest nim LeBron James, który wygrał z Kobe Bryantem. Mamy drugie spotkanie. Karl Malone i Hakeem Olajuwon. Eee, no i tutaj jest pojedynek centrów, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I nie trafia. I będzie dobijał? Nie trafia. No, dużo pudeł na razie, bez punktów, a już no, z dobre półtora minuty. O, dobra, jest, jest punkt, ale dobre półtora minuty, max dwie, już ten pojedynek trwa. No może nie dwie, ale tak z minutę, półtora max. Hakim. Trafia, okej, jest jeden jeden, jeden, tak dobrze mówię. I Karl Malone także nie trafia, jest jeden jeden. Nie wiem, ile już rzutów oddali, ale no sporo na pewno. I Olajuwon nie trafia. Nie, wiecie co? Aż muszę zobaczyć, ile oni już oddali rzutów. dziewięć, sześć, piętnaście rzutów oddali, dopiero są dwa punkty. Także grubo. Dobra, blok teraz od Hakima. Jest jeden jeden. Karl Malone, no teraz ma szansę i ładnie. dwa jeden. dwa jeden. No, teraz musi nadrabiać Hakim. No, tak na pewno nie nadrobi, ale ma tą przewagę wzrostu, ale to mu nic nie daje, skoro nawet nie umie trafić do kosza. Karl Malone teraz przepycha się z Hakimem i fade away i trafia. No, tego się nie spodziewałem, naprawdę.
Tego się w ogóle nie spodziewałem, że będzie na razie tak dominował w tym meczu. Chociaż parę bloków dostał od Hakima, ale to... Okej, teraz, teraz trafia Hakim w końcu. Karl Malone i trafia. cztery dwa, panowie. Uuuu. Ale dostał czapę. No. Współczuję mu, nie? Ale teraz mogę współczuć jedynie Hakimowi, bo chyba przegra ten mecz, skoro jest pięć dwa. No, w szoku jestem, naprawdę. Tego się nie spodziewałem, takiego wyniku. Hakim. No kurde, masz chłopie przewagę siły, wzrostu, a nie możesz go przepchać. No jest pięć trzy, no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Widać, że szybszy jest ten Karl Malone, bo łatwiej mu wejść pod ten kosz, ale no, no coś nie, nie umiem, coś, coś nie umiem rzucać, nie? Bo nic nie trafiałem. No, Karl Malone coś tu pora... No nie, odbił się od niego, ale <laughs> no, zbiera Karl Malone. Także zobaczymy. No jest szybszy, jest szybszy. No i go mija, ale znów dostał czapę, ale z faulem. Z faulem i znów piłka dla niego. I rzuca. I trafia. Ostatni punkt do trafienia. Kibice aż weszli już na boisko, myśleli, że już koniec, ale to jeszcze jeden punkt. Teraz musi dobrze zagrać w obronie, chociaż nie musi, bo nawet jak... Ale i tak dobrze zagrał. Nie musiał, ale... No teraz go minia jakoś, no jest szybszy, jest, ale dostał znów czapę, nie wiem, która to już czapka. Dwie z rzędu. No... Nieźle, nieźle, nieźle. No i teraz jest twoja szansa, nie? I znów gościu dostaje czapę, nie? Co za łeb. Co, czapka? Nie. Dobra, wygrał. Karl Malone, co o dziwo, wygrywa z Hakimem Olajuwonem. No w szoku jestem, no ale dobra, no to się spotka w takim razie z LeBronem Jamesem, nie? Więc no spoko. No, teraz chyba mamy największy mismatch w naszym turnieju, czyli Kareem Abdul-Jabbar i Stephen Curry. <laughs> No ale Curry chyba pokazuje, że to nie, nie będzie mismatch, jak będzie tak rzucał te trójki. No ale zobaczymy. No tutaj Abdul w ofensywie raczej, jak będziemy go przypychać, to nie ma szans. No, tak myślałem. No ale to znów teraz Curry może go pokręcić i trafić trójkę, albo na jakieś... No jak teraz trafi trójkę drugą z rzędu, dobra, nie trafił, już myślałem. Jakby to trafił, to ja bym był w szoku, nie? No i Abdul, no raczej tutaj z przepchnięciem kurczaka nie będzie miał problemu. Ale nie trafia. No ale to może na spokojnie dobić, zebrać piłkę, dobić, więc to nie jest dla niego problem. Curry to znów trzecia, tak, trzecia taka sama akcja, rzuca od razu po zdobyciu tego piłki. No ale nie trafia tego layupa, a teraz Abdul.
No i Abdul przepycha go, raczej nie ma z nim problemu. No i Hook Jabbar trafia sobie. Trafia sobie i Curry znów. On chyba chce wszystkie punkty zdobyć, tak? Ale no trafia i wygrywa tym, tym rzutem, więc no ciekawe. Są całkiem dwie inne, dwóch innych zawodników, więc to się ciekawie ogląda. Ale teraz nie trafia i zbiera, ale Curry jest szybszy. I teraz może zdobyć punkt i zdobywa. pięć trzy, no. Jeśli Curry wygra z Abdulem, to będę mega w szoku. Mega w szoku będę, tak szczerze. Bo myślałem, że tutaj będzie deklasacja przez ten mismatch wzrostu i siły i ogólnie. No, a teraz poster, ale to akurat nie, nie zachwycałbym się będąc z Abdulem, że zrobiłem poster to nad Currym, ale no dobra, może dla niego to jest super przeżycie, tak? No jest pięć pięć. No teraz Curry jak trafi dwójkę, to on, no trójkę, ale dwójkę, no to wygrał, nie? I zobaczymy, czy rzuca od razu. Rzuca i nie trafia, okej, ale zbiera. Zbiera, nie zbiera, okej. Czyli no ma już bardziej przerąbane, chyba że teraz Abdul nie trafi. Bo raczej jak teraz Abdul trafi, to już wygra ten mecz. Bym się mega zdziwił, jeśli jakoś inaczej by się to potoczyło. No bo teraz co on? No nie, nie, nie trafia, teraz o, chociaż jeszcze zebrał. Ale co on robi? Po, po co tak? Po co? Przecież to jest... Wiadomo, że dostanie bloka od razu. No i chyba koniec meczu. Tak. No, spodziewałem się tego, ale postawił opór trochę Curry. No i Abdul Jabbar wygrywa. Wygrywa to spotkanie. No i mamy ostatnie spotkanie ćwierćfinałowe, w którym zmierzy się Bill Russell i Shaquille O'Neal. Znów centrzy, no. Ciekawe. Shaq. No, największy dominator chyba w pomalowanym all time. No, ale został sfaulowany, więc piłka dla niego. Raczej tutaj trójek nie ujrzymy, bo obaj zawodnicy no tak średnio potrafią to robić, no ale Bill Russell zbiera. jedenastokrotny mistrz N B A. I blok od Shaqa, a jednak faul. No teraz jest okazja i trafia, dobra, jest jeden zero w końcu. Shaq, no zrób coś, człowieku, przecież grasz jak kwaja zwykła. No, w końcu coś zagrałeś tak jak kiedyś w prime swoim, no. Russell i czy będzie faul, będzie blok i nie, ani to, ani to, po prostu nie trafia. No Shaq, no weź, weź ty chociaż pokaż coś, nie?
Jakie to są głąby kapuściane, nie? Masakra. Aż szkoda w ogóle oczu na to, żeby takie coś oglądać, nie? Nic nie trafiałem, same pudło. Patrz to. Patrz to, co się dzieje, nie? Ale to w sumie pokazuje, że jest wyrównany mecz, tak w sumie, nie? A nie, że jest siedem zero od razu i nara w minutę. Ale czy to się fajnie ogląda? No chyba niekoniecznie, bo cały czas grają tak, że się przypychają i rzucają i nie trafiają i zbierają i tak w kółko Macieja, nie? Może więc... Nie wiem, czy to jest fajne do oglądania. Raczej wątpię. No i będą tak do końca sekund, ten czterdzieści sekund będą się przepychać, przepychać. Na koniec rzucą, nie trafią i koniec. Jak to dalej będzie tak trwało, to oni do trzech zagrają, bo już nie wytrzymam, nie? No co za... No traf, dobra, dwa jeden. Wiecie co? Ja chyba ten... No pojedynek chyba to rozegram do trzech, bo to będziemy siedzieć tutaj naprawdę pół godziny, nie? A ja nie mam zamiaru tyle oglądać, jak oni się przypychają. Chyba że teraz Russell trafi. No nie trafia, no i chyba że teraz trafi, to jeszcze do pięciu zagramy. No nie, do pięciu też nie zagramy. Gramy do trzech. Jeśli Shaq teraz trafi, to wygrał. Bo ja już, no nie potrafię tego oglądać, nie? Obaj w ogóle powinni odpaść całkiem w ogóle z tego... Z tego pojedynku, nie? Dobra, dwa dwa. Dobra, może jednak... Może jednak do pięciu. No, to grubo. Shaq fadeawaya rzuca, tak o. Spoko. Fajnie się bawią. Nie, gramy do trzech, nie? Bo już nie mogę na to patrzeć po prostu. Ten, kto teraz trafi, wygrał. Nie, w dupie to jakieś dwa punkty przewagi od razu robimy tak, że jak ktoś będzie miał trzy punkty, to wygrywa. Bo to jest szkoda oczu na to, nie? Przepraszam, że takie coś w ogóle musicie oglądać, no ale no nic z tym nie zrobię, że są takimi frajerami, nie? I co teraz Shaq zrobi? Pewnie nie trafi, no. O! Będą się teraz czterdzieści sekund przypychać, czy nie? Nie, Shaq go przypycha teraz pod kosz i... <laughs> Nie trafi, no co za debil. Co za debil, nie? Mi aż wstyd takie coś w ogóle wypuszczać na YouTube, jak, tak, jak oni tak grają, nie? No i Shaq go styluje i mu pod nogami przychodzi i nic się nie dzieje dalej, nie? To jest, to jest jakaś porażka, naprawdę. Weź ktoś traf, bo ja już nie chcę tego oglądać, nie? Weź traf, Russell, proszę cię.
Co, będą się teraz jeszcze przez te dziesięć sekund przepychać, czy nie? No chyba tak. Blok. I piłka dla Russella. Super, lubimy to oglądać. trzy sekundy, no musisz rzucać trójkę, której nie trafi. Jakby trafił, to ja bym chyba wyszedł. Aha. Aha. No spoko, dobra. No dalej tego już nie chcę oglądać. No dobra, tą trój... Nie mam pytań, nie? Dobra, to dam mu nawet tą wygraną. Jeśli trafi taką trójkę, to ja... No ja bym sobie dał palce, już, już palce bym nie miał, nie? Jakbym postawił na to. Także no co, no... Abdul-Jabbar się zmierzy z Billem Russellem, a Kobe Bryant się zmierzy... Nie, sorry, Kobe odpadł. LeBron się zmierzy z Karlem Malone'em. No, zobaczymy. Teraz mamy pojedynek Karla Malone'a i LeBrona Jamesa. Zobaczymy. Mam nadzieję, że to będzie ciekawszy mecz niż poprzedni. No i... No, rozpoczyna się tak samo jak tamten, ale no, dajmy, dajmy chłopakom szansę. LeBron i blok od Karla Malone'a. LeBron rzuca z takiej odległości i trafia, wow. No, LeBron z tymi trójkami zaskakuje. Już drugi raz takie, takie coś się wydarzyło. I Karl Malone trafia na tym, na fadeawayu, więc... No, zdobył ten punkt, dwa dwa. LeBron, czyżby... Myślałem, że będzie znów rzucał tą trójkę, ale jednak nie. Dawaj, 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 panowie. Bie, traf to. Dobrze. trzy trzy. LeBron będzie rzucał trójkę? Nie, nie będzie. Tym razem już nie rzuca. Już mu się znudziło rzucanie trójek, bo woli się przepychać i nie trafiać. O wow, LeBron trafił teraz. cztery trzy. Malone i remis mamy cztery cztery. No, zobaczymy. LeBron nie trafia, Malone zbiera, wychodzi na trójkę, też nie trafia. LeBron zbiera, wychodzi na trójkę, nie trafia, Malone zbiera i tak w kółko. Chociaż nie, teraz jednak Malone trafia. Trafia LeBron, pięć pięć. No, coś się tutaj rozkręciło, coś się tutaj rozkręciło. Dobra, zrobił putbacka. sześć pięć.
I to jest teraz zależne, czy Malone trafi, czy nie, ale chyba nie trafi. Nie trafia, dobra, teraz LeBron musi tylko trafić. No i trafił, dobra. siedem pięć, LeBron wygrał. No i co? No LeBron w finale. LeBron w finale. Zobaczymy, z kim się spotka. No, mamy drugi półfinał, w którym zmierzy się Abdul-Jabbar i Bill Russell. No i zobaczymy. Tutaj zdałem do pięciu, bo to jest spotkanie centrów. Jak mają się przepychać, tak nie trafiać, więc do siedmiu to zbyt, zbyt długo by trwało. Więc gramy do siedmiu. E, do pięciu, przepraszam. No, Bill Russell i Abdul zbiera. No, mówiłem, że tak będzie to wyglądało, więc nie chciałem grać do siedmiu. Ale finał normalnie do siedmiu zagramy tak, jak powinno być. No, tak to będzie niestety wyglądało, nie? Tak to będzie wyglądało. Bill Russell teraz trafia, okej. Kareem Abdul-Jabbar. Blok od Billa Russella, zbiórka i wsad. Okej, dobra. Trochę ciekawiej to wygląda niż, niż poprzednie pojedynki. Jest jakiś element zaskoczenia. I dostał bloka od Abdula Jabbara. Boż, nie da się tego oglądać. Chyba też znów tutaj damy do trzech, no bo do pięciu to, to naprawdę to będzie bardzo długo. Ja myślałem, że do pięciu ten, ale jakbyśmy do, w ogóle do siedmiu tu ogląda, siedzieli i oglądali, to już w ogóle. Dobrze, że ja wam to potem nie będziecie musieli tego oglądać, takiego długiego. Ale no to chyba dam do trzech, nie? Bo naprawdę to będzie za długo trwało. Trzy to jest wystarczająco. Tak już dwa zero jest dla Billa Russella. Abdul dalej tra-, punktu nie trafi, więc automatycznie dla mnie już powinien odpaść z tego, nie? Jak nie potrafi tra-, nie potrafi trafić i on miał, miałby być GOATem, no to chyba GOAT tak nie robi, nie? Że nie trafia ani punktu, nie? No i znów. No i znów się tak dzieje, nie? Abdul. I teraz Abdul trafia, okej. No i teraz znów Bill Russell przy piłce. I nie trafia, i nie zbiera. Zbiera jednak i trafia, okej. No to co? No, niespodziewany finalista, bo jest nim Bill Russell, który się spotka z LeBronem Jamesem. No to co? Witamy w finale. LeBron James kontra Bill Russell. No, dotrwaliśmy do końca, do finału. I zobaczymy, kto jest tym GOATem. Kto jest GOATem?
No. Na razie pokazuje Bill Russell, że to chyba on chce być tym GOATem. Zobaczymy, jak teraz kontra pójdzie LeBrona i wsad. Okej, jeden jeden. No i powiem wam, że ten finał już wygląda całkiem lepiej niż te półfinały wszystkie. Bo już więcej się dzieje, nie ma tylu pudeł. I czy coś tu się wydarzy? Dobra, dwa jeden Bill Russell. Co chwilę. No i masz właśnie od Billa Russella. Chciałem, żeby teraz Bill Russell wygrał, bo naprawdę już ten LeBron mnie denerwuje. Jak można tak w ogóle grać, nie? No i znów, nie? On się... W... Nie, oby przegrał, nie? Bo już mnie naprawdę denerwował, nie? Szkoda, że trafił dla mnie, szkoda, naprawdę. I nie trafia. Ale widzicie, chociaż próbuje coś tam dryblować, wejść pod kosz, rzucić, a nie, że LeBron cały czas o. I znów, nie? I znów, nie? Aż, aż normalnie oczy bolą, nie? LeBron, czy znów będziesz tak samo grał, czy nie? Czy teraz coś innego zrobisz? Nie. Nie zrobi nic innego. To jest żenujące, nie? To jest żenujące, jak oni grają. Dobra. Bill Russell cztery dwa. Jeszcze jeden punkt. No i bardzo dobrze. Bardzo dobrze. I to pokazuje chyba, kto jest GOATem. Bo no LeBron już nie powinien tego wygrać. Jak będzie grał tak dalej. Okej, dobra. Zwracam, bo jednak trafił coś tam. No ale teraz Bill Russell trafia i wygrywa i... I mamy GOATA. Mamy GOATA. Według tej drabinki w N B A dwa K dwadzieścia pięć. Ale zobaczymy. Jeszcze może się dużo zmienić tutaj. Ale chyba nic się nie zmieni. No i GOATem zostaje Bill Russell. jedenastokrotny mistrz N B A. No, aż mu palców nie starczyło na te wszystkie ringi. Także chyba, no co, no zasłużył, zasłużył. Mamy mistrza. Mamy Billa Russella jako GOATA. Zostawcie lajka, skomentujcie, subskrybujcie. I co, widzimy się w następnym odcinku. Nie wiem, kiedy go wypuszczę, ale już mam pewien pomysł. Podobny do tego, ale tak niekoniecznie. Także pozdrawiam i widzimy się w następnym odcinku. Siemano!
Czuję za wszystko tylko wdzięczność.